Wiemy, że miłość nie jest lekarstwem na samotność. Wręcz nie ma gorszego cierpienia niż znalezienie miłości swojego życia i nagłe poczucie samotności, obojętności, dystansu i emocjonalnego chłodu. Pojawia się w tobie myśl w kontekście partnera. Jesteś obok mnie, ale jakby ciebie w ogóle nie było. Wiele kobiet na moich sesjach sygnalizuje ten problem. Samotność w miłości może być druzgocąca. Masz poczucie, że mimo zimna na dworze okno cały czas jest otwarte i wpada lodowate powietrze. Jednocześnie znika pasja, zainteresowanie i współudział, które rozpalały waszą namiętność. Prawie nie wiadomo skąd i po przejściowej obojętności następuje nagła wrogość, wyrzuty i te spojrzenia, które zamiast szukać siebie nawzajem, zaczynają się unikać. Z pewnością chciałabyś, aby cała miłość, którą go obdarzasz, wracała do ciebie z taką samą intensywnością. Chciałabyś, aby w relacjach uczuciowych zawsze panowała idealna i absolutna harmonia. Kochać i być kochaną w ten sam sposób, z tą samą energią i z tą samą pasją. Jednak każdy z nas robi to na swój sposób. Samotność to nie tylko uczucia, to emocja niezwykle głęboka. Niszczy człowieka od środka. Nie ma nic gorszego dla osoby, która czuje się samotna i niegodna. Miłość jest jak nałóg. Kiedy już ją masz, nie chcesz jej puścić. Robisz wszystko, co możliwe, aby ją zatrzymać. Nawet jeśli oznacza to utratę godności, szacunku do samej siebie, utratę siebie. Wtedy jesteś naprawdę sama. Nie zwracasz już uwagi na innych w swoim życiu. Dystansujesz się od wszystkich tylko dla tej jednej wyjątkowej osoby. Nie rozumiesz własnych myśli. Wszystko wydaje się chaotyczne, po prostu gigantyczna sieć emocji. Jesteś tylko ty i myśli. Nie ma tam nikogo innego. Pusta samotność i brak przynależności. Wtedy wydaje ci się, że nie ma miłości. Wtedy samotność wkrada się i przejmuje nad tobą kontrolę. Czy to wszystko jest tego warte? Zadajesz sobie to pytanie i zaczynasz kwestionować miłość. Zaczynasz ją nienawidzieć. Obiecujesz sobie, że będziesz trzymać się z daleka od miłości, jednak samotność mocno chwyta cię za ramię i otula emocjami. Umysł gra we własne gry, podczas gdy uczucia walczą o pozostanie w środku, tylko czekając, aż pewnego dnia zostaną wypuszczone. To naturalne, że chcemy kochać i być kochani. Pojawia się kolejna refleksja.
Zrezygnować z miłości na dobre, aby już nigdy więcej nie cierpieć. Ale czy to naprawdę tego chcesz? Odpowiedź brzmi zazwyczaj nie. Tęsknisz za uwagą, uczuciem i poczuciem, że masz kogoś, na kim możesz polegać. Jednak luka w zabezpieczeniach znów się wkrada. Postanawiasz dać miłości jeszcze jedną szansę. Tym razem może się uda, mówisz sobie. I cykl się powtarza. Tak właśnie funkcjonujemy, kochamy, nienawidzimy i znowu kochamy, niezależnie od rollercoastera emocji, przez który przechodzimy. To po prostu czyni nas silniejszymi z każdym mijającym cyklem. Może nie zawsze, ale takie jest życie. Wiele uczymy się od zakochania, a jeszcze więcej, gdy przez jakiś czas jesteśmy sami, samotni, ponieważ wtedy jesteśmy jedynymi, którzy mogą o siebie zadbać i zatroszczyć się. Może się to nam wydawać zaskakujące, ale powodem postępującej obojętności partnera nie zawsze jest brak miłości. Czasami ta rzeczywistość jest typowa dla ludzi niedostępnych emocjonalnie, a także dotkniętych ślepotą emocjonalną i tych, którzy po prostu nie rozumieją, że miłość to coś więcej niż fizyczna obecność. Jest taka przypadłość, aleksytymia, która oznacza brak słów dla emocji, czyli można uznać, że jest to emocjonalny analfabetyzm. To niezdolność do rozpoznawania i nazywania własnych emocji, rozumienia ich i kontrolowania ich. Taka osoba nie rozumie, ale nawet nie uświadamia sobie własnych emocji. Aleksytymik nie ma dostępu do swojego wnętrza, nie może więc tam nikogo wpuścić. To nie jest choroba, raczej syndrom, swego rodzaju niedorozwój emocjonalny, który powstaje od najmłodszych lat, bo umiejętności kontaktowania się z własnymi emocjami uczymy się od dziecka. Czyli jak w przypadku wielu problemów w życiu dorosłym, wracamy do dzieciństwa. Prawdziwa miłość wymaga działania, emocji, połączenia i wzajemności. Samo posiadanie partnera nie chroni nas przed samotnością. Samotność jest tym, co czujemy, gdy brakuje nam czegoś, czego bardzo potrzebujemy. Jest różnica między samotnością społeczną a emocjonalną. Emocjonalna to ta, która powstaje przede wszystkim na poziomie pary, gdzie brakuje przywiązania, zaangażowania i tych emocjonalnych składników odżywczych, które składają się na zdrową i szczęśliwą więź.
Samotność w miłości można odczuwać latami, a nawet dziesięciolatami. Ważne jest, aby nauczyć się ją rozpoznawać. Przede wszystkim należy zauważyć, że niektórzy ludzie wchodzą w związek właśnie po to, aby ugasić swoją samotność, swoje lęki i pustkę. Dzieje się tak w przypadku osób, które przeżyły traumę lub mają niską samoocenę. Rzadko będą czuć się szczęśliwi i wspierani przez związek. Zawsze będą mieli wrażenie, że czegoś im brakuje. Będą mieli poczucie osamotnienia i mała szansa, że ono kiedykolwiek zostanie zaspokojone. Samotność miłości może pojawiać się również z powodu rutyny w związku. Wpadamy w presję codzienności, zapominając o tym, by uczestniczyć, pielęgnować to, co najważniejsze, czyli związek uczuciowy. Powszechną przyczyną jest też niezadowolenie jednego z partnerów. Warto tu dodać, że dotyczy to zarówno kobiet, jak i mężczyzn. W wyniku dystansu emocjonalnego, niepewności, niepokoju, lęku przed byciem niekochanym, a czasem nawet wrogości, pojawia się stres. Brak wyjaśnień i zawieszenie w próżni relacji miłosnej rodzi frustrację. Mogą pojawiać się wyrzuty, spory, kłótnie i dystans. Wszystko to wpływa na inne dziedziny życia, na pracę i relacje z innymi osobami w naszym otoczeniu. W tych okolicznościach mogą się pojawiać spory, kłótnie i ogromny dystans. Wszystko to wpływa na inne dziedziny życia, na pracę i relacje z innymi osobami w naszym otoczeniu. Utrzymywanie związku w tej otchłani emocjonalnego chłodu i obojętności nie ma sensu. W obliczu tych realiów są tylko dwie opcje: rozwiązać problem lub zakończyć związek. Warto jednak mieć na uwadze fakt, że nawet w najbardziej symfonicznej miłości jest nuta samotności. Samotność często jest oznaką, że desperacko potrzebujesz siebie, bo miłość zaczyna się od ciebie. To, kim jesteś i kim się stajesz, wpływa w dużej mierze na to, kogo przyciągasz do siebie i kogo kochasz. Dlatego tak często nasze niezagojone rany z przeszłości prowadzą nas do ludzi, których pazury pasują do tych ran i je pogłębiają, powodując nasze cierpienie. Można sobie z tym poradzić, ale o tym przy innej okazji. Jeśli potrzebujesz pomocy w tym zakresie, to zapraszam do siebie na konsultację. Jeśli to nagranie ma dla Ciebie wartość, to proszę skomentuj, polub i udostępnij. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Z serca Ciebie pozdrawiam.